Siema, siema, witam serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj masz do wygrania tego skina. Jeśli chcesz go wygrać, wystarczy, że napiszesz komentarz z nickiem na Twitchu i użyjesz oczywiście kodu Szymonekk na stronie g4skins. Ten kod daje Ci plus 5% do doładowania i darmową skrzynkę na start. Także zachęcam gorąco. Oczywiście strona dla osób pełnoletnich. Wystarczy, że wyślijcie taką linijeczkę elegancką na Discord i jest bardzo pięknie. Macie tu również do wygrania kosę za półtorej kloka, także wbijajcie na Discord, bo jest naprawdę, dzieje się, tak? A dzisiaj, widzowie, spróbujemy zrobić naprawdę mocną bitwę na skrzyneczki 10%. Sobie zaraz wybierzemy jakąś fajną, dajemy 10% i walimy tak. Ja myślałem tak, emeczki walniemy z 5, kałaszki walniemy 5, emeczki walniemy 5, koski 5, coś mocnego, walniemy sobie ich 10. 10, tutaj walniemy 5, tutaj walniemy 5, tutaj glowsy 5, 5 i... A dobra, na dobicie. Mocno, a nie stać nas. Oj, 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 budżecik, budżecik. No dobra, no to cyk, walimy tak i na 3 dzisiaj. Dzisiaj walimy na 3, ostatnio była bardzo fajna bitwa, testowaliśmy skrzyneczki. Była bardzo fajna bitwa na 4, dzisiaj spróbujemy na 3, bo nie ukrywam, jeśli bym to wygrał, fajnie budżecik by był poratowany. Także miejmy nadzieję, że coś się uda skręcić. Walimy, ciekawi mnie, bo to jest jednak 10%. To jest 10% na coś. I uwaga, pierwsza skrzynka, emeczka. <laughs> Kto by się spodziewał, że MK. Niestety, 16 groszy. Kurde, 4470 zł to jest ogrom pieniędzy. Ogrom, naprawdę ogrom. Emeczka! W trzeciej skrzynce 340 zł. I to w trzeciej skrzynce. Wow, pod rząd dwie. Cyreksik 90. Pięknie. Pięknie. Oj, emeczki. Co jest? 3 pod rząd, 10 pro. Uuu. Ej, jak daje. Ej, emeczki. Uuu. Emeczki, emeczki, ale kałachy, proszę. Oj, oj, oj. Znowu kałach. Ale dają, ej. Nie spodziewałem się, że 10% na skina i to tak będzie sypać. Kałach 500 zł, masakra. 500 zł. Ja nie mogę, tutaj no dobra, powiedzmy, że ja też ponad 500, tu 500 to jest już 1000 zł. A to jest dziesiąta skrzynka, powiedzmy, ponad jest 1000 zł. Masakra. Naprawdę. I to 1000 zł ze skrzynek, które nie wiem, czy te kałachy i M-ki kosztują więcej jak 50 zł. Nie, naprawdę. O, M-eczka. M4A4 również. M4A4 również daje chociaż jednego skina. Drugiego, 300 zł chyba. Pięknie. Pięknie. Oj, tutaj rywalizacja, która broń mocniej daje. M-eczki bardzo ładnie, ale tutaj M4A1 jest dla nas. Dla nas 3 pod rząd, naprawdę niesamowity drop. Niesamowity, niesamowity. Kostki, oj, tutaj mocno może dać.
Pierwsza nikomu. Ej, powiem wam naprawdę, to jest zajebista bitwa, bo nie wiesz, co ci totalnie dropnie. Uuu, damn, jest. Tylko nie dla nas. Najgorzej, to ten bot, on ma już kafla. Nie. Najgorzej, ale luksury mamy na końcu, także to też mocne są. Z luksury jeden skinek i pozamiatane jest, nie? Ale knife, jakby dało jednego dla nas. A i nie, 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 nie! Czemu tam? Czemu tam? A nie u nas. Ajajaj. Ajajaj. Nikomu nic? Nikomu nic? Oj, najgorzej. Ej, bot nas niszczy. Totalnie bot nas niszczy. Co jest? Jest! Ej, ej, ile? 2700. Pięknie. Pięknie luksury dało. Pięknie, bo tutaj 1000. Pięknie dało. Pięknie dało. Naprawdę super, super, super dało. Myślę, że mamy spokojnie z kafla może 700 różnicy na naszą korzyść. Ej, ładnie da. O nie, nie. Najgorzej. No i znowu trzeba odrabiać. Ej, najgorzej. Najgorzej. Nie. Dlaczego tak? Nie. Jeszcze z luksury nic nie da. Nawet tej awki za kafla, tak jak jemu. To chyba... Jezu, ostatnia. Proszę, proszę, daj. Chociaż 1000, albo chociaż nawet 500 zł. Niestety, nic. No, stay. Nie wiem. Chociaż tu jest ten scout. Ten scout chyba kosztuje... Oj, najgorzej. 1000 zł dla bota. Arnold. Gratulacje. Ładnie mu dało, bardzo ładnie mu dało. Jakby dla nas tak dało. No musi nam dać. Musi nam dać chociaż te 1000 zł. Musi nam dać. Jeśli 1000 nie dropniemy, to jest przegrane. Kolosalnie nas ten bot zniszczy. Kolosalnie. Najgorzej. A WP, czy ona 1000 zł kosztuje? Nie wydaje mi się. Ale jakby dało, też by było miło. Aby nie dla bota czada, nie? Dlatego bota też coś może sypnąć, ale też nie za dużo. No jest nieciekawie. Szczerze, nieciekawie, ale naprawdę pieniądze kolosalne. Kolosalne. A jeszcze są glowsy. Ale nie, pieniądze naprawdę masakra. Wydaje, no tu jest plus naprawdę duży. Myślę, że suma summarum z tej bitwy 10 koła spokojnie, spokojnie 10 tysięcy. Same M-ki to jest chyba koszt. No nie, to jest naprawdę duży koszt, chyba 5, 6. Uuu, mamy glowsy, ile? 300. No dobra. Nie ma, zawsze coś, zawsze jest, zawsze coś jest. Ale bardzo ładnie dało z glowsów. Praktycznie każda skrzynka oddała. Tylko tak, uuu, dla mnie i dla niego. Fajnie, że dało na podbicie, ale niestety ja nie wygrywam. Dobrze, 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 ej. To jest niesamowite. Raz, dwa, trzy. Trzy pary glowsów.
Ej, to jest niesamowite. Dwie pod rząd w ogóle, nie? To jest niesamowite. Dobra. No, czyli mam 600. No jednego takiego uspa jakby dało jeszcze. Ale chyba i tak przegrywam sromo. Chyba tak. Wydaje mi się, że dalej mimo wszystko tutaj różnica 700 zł może być. Jeśli da coś dla Czada, to jest kolosalne GG. Mogłem się gdzieś już pogubić w obliczenia, ale no i niestety nie dla nas. Arnold, no i mógłby się przydać. Ile? 4500? No niestety. No dobrze mówiłem. 1000 zł, no. Musiało dać tę ławkę wtedy. 11 603. Wow. Wow. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Pięknie dało. Naprawdę pięknie. Gratulacje dla Bolta. Ja dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz przypominam, komentarz i weryfikacja kodu i pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Hej.